Cześć moi mili. Kiedy ostatni raz się do Was odzywałam, to jeszcze lasy były pozamykane. Aż ciężko uwierzyć, że teraz możemy do nich sobie swobodnie wejść i nawet bez maseczki. Nieważne, niezależnie od tego, jaki kto ma do tego stosunek, to nie są tematy do poruszania na tak dużym forum, no bo nie my na to mamy wpływ, tylko nasi rządzący. Lasy lasami. Mam nadzieję, że wszyscy sobie świetnie dajecie radę w czasie kwarantanny. Wiem, że to jest bardzo ciężki kawałek chleba dla nas wszystkich. Ja osobiście traktuję to trochę jako takie długie wakacje, ale w moim przypadku bardziej produktywne niż każde inne były do tej pory. Całe szczęście, że pomimo tego, że nie mam zajęć online, bo jestem na trzecim roku szkoły aktorskiej i przygotowywujemy, a przynajmniej powinniśmy być teraz na etapie y, ostatnich poprawek do premiery, która powinna się odbyć za dwa tygodnie, ale się nie odbędzie z wiadomych przyczyn. To pomimo tego, że nie mam tych zajęć online, to nasz reżyser wymyślił sobie, że będziemy na wideokonferencji spotykać się, czytać scen- spotykać się, czytać scenariusz do dyplomu i to jest naprawdę fajna rzecz. Wydaje mi się nawet lepsza niż na takich zwykłych próbach czytanych w teatrze, kiedy się siedzi i jest się ze sobą fizycznie, bo trochę mniej jest czasu na zastanowienie się nad tym, co tak naprawdę się ukrywa w tym tekście i jak można to wykorzystać. A teraz siedzimy sobie na spokojnie, mamy dużo czasu, yy, rozmawiamy nie tylko na tematy scenariusza, ale też na tematy, które są yy, inspiracją dla nas. Janek Husakowski, który jest reżyserem naszego dyplomu, dzieli się z nami swoją obszerną wiedzą z zakresu y, całego aktorstwa, sposobów gry i tego, jak y, wyciągnąć y, takie totalne mięso y, z tego całego scenariusza i z każdej postaci, która się w nim y, kryje. No i wydaje mi się, że na pewno w tym pomaga to, że Janek Husakowski skończył reżyserię, ale też aktorstwo, więc on potrafi spojrzeć na temat dwojako, z każdej strony. Także myślę, że czas kwarantanny mija mi teraz dosyć produktywnie, ale wiem, że część z Was chce zdawać do szkoły teatralnej państwowej i tak naprawdę dalej, pomimo tego, że został miesiąc do egzaminów wstępnych, no trochę więcej, to te osoby jeszcze nie do końca wiedzą, z czym to się tak naprawdę je, bo zdają po raz pierwszy.
Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie dla Was takim krótkim poradnikiem yy, dla tych osób, które zdają po raz pierwszy i nie wiedzą nawet jeszcze, którą szkołę do końca wybrać, ale też dla tych osób, które zdawały już tysiące razy i po prostu są totalnie zmęczone, a mają yy, niestety yy, ograniczone możliwości co do swojego budżetu i nie mogą sobie pozwolić na lekcje online z profesjonalnymi, y, przygotowywującymi y, pedagogami do egzaminów wstępnych. Także mam nadzieję, że ten poradnik trochę Wam pomoże i uspokoi na pewno. Na pewno każdy z Was wie, że podstawą są teksty, ale oczywiście, tylko jak je wybrać? No bo przecież nie wybiorę sobie każdego tekstu w tym samym klimacie, yy, który na przykład będzie smutny, nostalgiczny, ciężki. Nie. Teksty wybieramy pod samych siebie, żeby pokazać naszą elastyczność, nasze wszystkie możliwości i wszystkie palety i gamy barw, czy jak to się tam inaczej mówi. Ale chodzi o to, że każdy tekst powinien być inny. Teksty ogólnie muszą być różnorodne i pokazywać nas w innych rozmaitych stanach emocjonalnych, no i też w takich sytuacjach skrajnych. Także najlepiej, jeżeli jeden tekst będzie smutny i nostalgiczny, drugi będzie na przykład bardzo wesoły, obrazujący stan nadziei, czy pokoju, czy czegoś takiego, a trzeci będzie na przykład śmiesznym tekstem. Możemy też do tego dobrać na przykład tekst opisowy, ale to radziłabym bardziej iść w tym momencie w opisowe teksty, jeśli chodzi o prozę staropolską. No bo one się do tego nadają i tam pokazujemy nasze możliwości dykcyjne. Podpunkt pierwszy B. Naucz się tekstu na pamięć. Ja pamiętam, że miałam taką sytuację na egzaminie, gdzie tekst potrafiłam totalnie na blachę. Naprawdę. I kułam go po prostu w ogóle, to był mój drugi egzamin w życiu. Nie, przepraszam, trzeci. To był mój trzeci egzamin w życiu i naprawdę yy, ja ten tekst mówiłam na każdym egzaminie.
Więc wydawało mi się, że i tym razem pójdzie świetnie i będę go pamiętała. Po czym tak mnie zeżarł stres nagle, nie wiem dlaczego, ale to się zdarza, że mówię sobie: tej krwie, która... I egzaminator w tym momencie dopowiada:
I w głowie dziura.
tam, tam, tam. Także tak, to się właśnie zdarza bardzo często, że nawet najbardziej wykuty na blachę tekst nagle się zaciera, nagle tracimy obraz rzeczywistości, tracimy tekst, który mieliśmy tutaj na wyciągnięcie ręki, ale właśnie to jest podpunkt pierwszy C, do którego sobie przechodzimy płynnie, mianowicie tekst wykuj na blachę, ale wykuj go na biało, jakbyś się uczyła albo uczył ciągu liczb. E, bo chodzi o to, że my musimy pokazać, że myślimy danym tekstem, że ten tekst jest w stu procentach nasz, że nie gramy już gotowej postaci, bo często wtedy można usłyszeć, że no świetnie mówisz ten tekst, ale jesteś zbyt gotowa. No i o co chodzi? Mianowicie o to, że widać po nas, czy tekst nam leży, czy nam pasuje, czy nauczyliśmy się po prostu jakiejś danej melodyjki tekstu yy, przy uczeniu się go na pamięć i klepiemy ją cały czas w kółko, nie myśląc, a w ogóle myślami jesteśmy gdzie indziej w trakcie, będąc na egzaminie, to myślimy o tym, że kurde, co oni sobie o mnie myślą, czy dobrze mówię ten tekst, yy, jakie słowo było po tym. Nie, tekst mamy mieć wykuty w taki sposób, by mówiąc go myśleć o tym, co chcemy powiedzieć dalej, a nie co autor chciał powiedzieć dalej i sobie przypominać po kolei słowo, które jest po którym. Nie jest to trudne, wbrew pozorom, bo no może nie ma na to jedynego sposobu i określonej techniki, jak to zrobić, jak dojść do ta- takiego etapu. Wydaje mi się, że najlepiej właśnie uczyć się tekstu tak, jakbyśmy go czytali na świeżo, bez żadnej dodatkowej interpretacji pod spodem, którą sobie zało- założymy. No właśnie, zakładanie czegoś na egzaminie to jest pułapka i tym samym przechodzimy sobie do innego podpunktu.
Przede wszystkim przed wejściem na egzamin nie zakładaj sobie niczego. Oni chcą sprawdzić Twoje możliwości, Twoją sylwetkę. Mówię teraz o pierwszym etapie oczywiście, no bo na późniejszych jest co innego, ale przejdźmy najpierw do tego, żeby nas wybrali z tej wstępnej selekcji, żeby nas przepchnęli do tego drugiego etapu, który będzie troszeczkę trudniejszy tak naprawdę, żeby się przebić. No więc, kiedy wchodzisz do sali egzaminacyjnej, nie wymyślaj sobie i nie wyobrażaj sobie, jak to będzie wyglądało. To ma być moment spotkania z drugim człowiekiem. Chcesz się pokazać, przedstawić. Nie wiesz, o co cię zapytają. Nie wiesz też, czy oni cię wybiorą, ale to nie ma znaczenia. Jedyne, co tracisz tak naprawdę, to pieniądze. Bo to jest mimo wszystko świetny czas. Tego czasu nie tracisz. Jeżeli się dalej nie dostaniesz, zawsze zyskujesz coś w zamian. Na przykład uwagę od tych egzaminatorów albo w ogóle taką fajną przygodę, która pokazuje ci, gdzie są twoje słabości, jakie są twoje słabości. Także nie myśl sobie, że marnujesz czas przychodząc na egzamin, po którym nie dostaniesz się dalej. Więc nie zakładaj niczego, po prostu bądź sobą, bądź wyluzowany, ale naprawdę to w dużej mierze pomaga przejść do drugiego etapu. Wróćmy jeszcze na chwilę do y, tekstów, do podpunktu, y, w którym mówiłam o tym, y, jak wybrać tekst i tak dalej. Przede wszystkim tekst nie może być za krótki, czyli nie powinien tak naprawdę zawierać y, dwóch, trzech, czterech linijek. Myślę, że pięć linijek to jest takie minimum, ale oczywiście takich długich, rozbudowanych zdań. No, ale tekst nie może też być za długi. Czyli najlepiej wyważonym tekstem będzie ten, w którym od razu macie już jakieś gotowe mięso, jakiś cel, który możecie sobie założyć. Na przykład mówię tekst po to, żeby przekonać do czegoś komisję. Mówię tekst po to, żeby wyśmiać komisję. Mówię tekst po to, żeby... Mm, no właśnie. I tutaj wkrada się etap interpretacji tekstu, czyli nawet jeżeli mamy go wyuczonego na blachę yy, i yy, jest on na biało, czyli teoretycznie nie ma żadnej założonej interpretacji, tu chodzi o to, że musimy sobie spojrzeć, co ten tekst nam mówi, w jaki sposób możemy go wykorzystać jako nośnik informacji, którą chcemy przekazać widzowi No i do jakiego celu możemy tego tekstu użyć. Więc zawsze warto
Ty coś nagrywasz? Tak. Aha, przepraszam.
Więc zawsze musimy sobie założyć jakiś prosty y, przekaz tego tekstu i wtedy naprawdę będzie to dużo ciekawsze w odbiorze dla egzaminatorów. No i nie będziecie się uczyć całego długiego tekstu na blachę, w którym y, gdzieś tam macie taki wstęp, potem macie y, napięcie, potem macie rozwinięcie tego napięcia, potem macie w ogóle punkt kulminacyjny i potem dopiero macie zjazd w dół. Nie uczcie się, nie warto, bo oni i tak przerwą, i tak przerwą w tym momencie, w którym wy będziecie tak naprawdę najmniej na to gotowi. Także myślę, że to tyle na temat samych tekstów. Dalej. Warto przed y, egzaminem, najlepiej minimum trzy tygodnie przed, y, zrobić sobie takie ćwiczenia codzienne y, z koordynacji ruchowo-tekstowej, bo czasami mogą Wam zadać zadania aktorskie, na którym powiedzą: biegaj i mów tekst i niech emocje wypływają z ruchu, a nie z tego tekstu. Pokaż nam, jak ten y, bieg Ciebie napędza. Co jest jeszcze ważne? Od momentu, w którym oglądasz ten filmik, ćwicz dykcję. Ćwiczeń na dykcję w internecie jest naprawdę dużo. Wystarczy wpisać ćwiczenia dykcyjne dla aktorów. Ja wiem, że to może jest dosyć krótki czas do wyćwiczenia dykcji perfekcyjnie, ale jeżeli uruchomimy teraz ten aparat mowy, to on na egzaminie będzie dosyć luźny. Jest taka szansa, że uda nam się to y, na tyle uskutecznić, że, że nie będziemy już nawet myśleć o tym, w jaki sposób wymawiać. Ja na przykład wyćwiczyłam moją y, erkę, pomimo tego, że mówiłam jak kaczor Donald wcześniej, to wyćwiczyłam ją w cztery godziny. Serio, ja nie potrafiłam w ogóle doprowadzić do drgań języka, a teraz, pomimo tego, że dalej mam problemy i muszę nad tym czasami myśleć, to jest dużo lepiej. Zajęło mi to cztery godziny, żeby wyprowadzić ją z zerowego poziomu drgań do drgań. Także warto, naprawdę. Zostały cztery tygodnie praktycznie do rozpoczęcia egzaminów wstępnych do szkół państwowych i niepaństwowych.
No i teraz wróćmy sobie na szybko do tego, o czym mówiłam wcześniej, czyli do niezakładania i niewizualizowania sobie w żaden sposób sytuacji, jaka nas zastanie na egzaminie po wejściu do sali. Dlaczego? Bo yy, fajnie jest być sobą, oni to na pewno docenią, a stres jednak pomaga nam w tym, żeby zapomnieć tekstu, co jest najmniej pożądaną sytuacją yy, w ogóle yy, na każdym egzaminie czy na scenie. No, kto by chciał znaleźć się w takiej sytuacji? Umówmy się. W ogóle zapominanie tekstu w aktorstwie jest po prostu słabe, także... Ale nieważne, zapomnijmy o tym. Po prostu na trzy dni przed egzaminem siądźmy sami ze sobą, zastanówmy się nad tym, jakie mamy wady, jakie mamy zalety i może spróbujmy te wady przekuć w ogóle w nasze walory, w coś, co będzie nam pomagało i co, i co zbuduje naszą pewność siebie. I tym samym wejdziemy na egzamin uśmiechnięci, pozytywnie, pozytywnie nastawieni, tak jak na spotkanie z przyjaciółmi bądź z osobami nowo poznanymi, przed którymi będziemy chcieli się pokazać z jak najlepszej strony. Także myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o same wstępne egzaminy. Także mam nadzieję, że ten filmik jest dla Was choć trochę pomocny i że mój kanał ogólnie doda Wam y, otuchy poprzez to, że będziecie oglądali moje filmiki. I bardzo chciałam Wam podziękować za to, że piszecie do mnie maile, że piszecie komentarze, bo jest to dla mnie inspirujące i pomaga mi wymyśleć y, treści, które będą dla Was na pewno przydatne. No i myślę, że dla mnie samej również. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Dajcie kciuka w górę, jeżeli się podobał. Subskrybujcie, komentujcie dalej, zadawajcie mi przede wszystkim dużo pytań i widzimy się w następnym filmiku. Ciao!